Mm. Cześć, tutaj Kubala. Jest ze mną Paweł sześć zero.
No cześć.
I teraz zac- zaczniemy robić kolejne zadania. Yy, jesteśmy już z Pawłem w grupie. Tutaj coś mi się zrobiło. Zaraz to ukryję. Ukryj. Oj, coś mi słabo się zrobiło. Dobrze, mniejsza z tym. Naciskamy C i już koniec odpoczynku i idziemy do punktu, gdzie mamy iść. I idziemy.
Kuba będzie pierwszy.
Dobrze, możemy się ścigać. Go, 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 ale mam laga.
Szkoda, że nie mam dywanu.
O dywanie to można sobie pomarzyć.
Mój kuzyn ma.
Hop, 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 hop.
Nie dogonisz mnie.
Weź, mnie kurczaki atakują, wiesz?
<laughs>
Porastam drzewem. To miejsce jest tutaj? Nie pamiętam.
Jest. Jestem pierwszy.
Spoko.
I biję teraz.
Bober będzie na YouTubie.
Ej, gdzie jest mój kurczak?
I gdzie mój? O, Paweł już mi...
Tak. Czekaj, gdzie jest ten? No idzie.
Oj, niechcący opuściłem grupę.
No to właśnie tam idzie.
Weź, stój, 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 stój. Stój, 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 stój. Ty mnie dodaj, bo ja mam laga, okej? Dzięki. No.
Ja już mam piąty level.
Ja mam czwarty. Więc musi, muszę cię dogonić. Więc bijamy dalej. A, słabe ziarna trzeba upolować. Pewnie myślicie czemu?
Jeszcze sobie pobiję.
Pewnie myślicie czemu Paweł ma już piąty poziom, a ja czwarty. A ponieważ Paweł przed chwilą nabił niechcący piąty poziom, musiał klasować swoją tą postać i zdobył więcej expa niż ja. Tak. A gdzie jest mój kurczaczek? Faktycznie nie ma mojego kurczaczka. A nie.
B D, że do ciebie przyszedł.
On ten, on gdzieś utknął koło drzewa. O, mam już też piąty poziom.
O, patrz, ile tam.
Coś do mnie pisze.
O, ile kasy, chłop.
Widzę właśnie. To zbierz to.
To chodź.
Zbierz, okej? Ja dobiję z mojego kurczaka. Ja, jakiego kurczaka? Ziarno. Za wszelkie lagi przepraszam was. Sura.
A za kasjernię.
Mm. Widziałeś swojego noskumpla w akcji?
Ej, Kuba, ho!
Używamy, pa używamy pałki, Paweł. Pałki używamy, co nie?
Ej, no chłop, wiesz, jak dużo tu jest?
To zbieraj, ty zbieraj. Zbieraj, zbieraj.
A ty robisz misję?
To ja misję kończę. Aurę w ogóle dostałam od kogoś. Ktoś mnie lubi.
A ktoś jeszcze bardziej lubi, bo kasę źle zostawił.
Co to jest? Jak to nie mam głównej misji? Czy to jest na pewno dobrze? Tak! Kto by się spodziewał? Napisali nam coś. Mamy iść do...
Ja nic nie widzę, bo mam zbyt duże kasy.
Mamy iść do trenera Calvina.
To poczekaj, chodź do mnie, Kuba.
Nie, idź, ja już idę, czekam na ciebie tam, okej?
Ej, no chłop, wiesz, jak tu jest dużo?
To zbieraj.
Będziesz, będziesz bogaty.
Fajnie, ty zbierasz. Ty, może, ty możesz być naszym skarbnikiem. Mogę ci dawać ka ka całą kasę, ale ty za to musisz ten. Musisz kupywać nam jakieś rzeczy dobre. Można tak zrobić, można tak zrobić.
No nie.
No, doszliśmy do treno trenowania umiejętności Kal Calvina.
Ja nie.
Calvin wygląda tak. No, dobrze wygląda, ładnie, dobrze go zrobili. Tylko nie wiem, czemu ta książka.
A może ktoś...
Nie wiem, czemu ta książka. Jak widzicie, w ogóle Paweł zaczął już dobrze mówić, nie? Już się nie peszy.
Dobra, dobra.
No, i tutaj pokażę, pokazuję, pokazuję trwałe umiejętności. Te, które mamy, te, które możemy posiąść. Każda umiejętność to jest co innego. Pokażę wam, co to jest. To jest chyba man, to jest szybkość regenerowana mania, many. To jest szybkość regenerowania życia. To jest chyba większa obrona, jak dobrze pamiętam. To jest nauka ten, nauka mocy, siły ataku. To nie pamiętam. To jest czas.
Już mam cztery K.
To, to, to jest ten, dodanie y, życia, a to jest y, zmniejszenie czasu regeneracji życia. Tego nie pamiętam też. Y, To jest chyba szybkość, a to jest siła. O, tam zdobyć piszą.
Dobra, idę robić misję, bo tam już mam dużo.
Nauczyliśmy się bystrości, przywracania punktów życia, nauka szybkości i wzmocniony atak. Teraz Calvin będzie... A zobaczycie. Rozpoczęcie. Bywaj. Trening dobrze mi zrobił, czuję się odświeżony i silny. To jest zaleta treningów, gdy przejdziesz przez to jeden raz, nie zapomnisz tego do końca życia. To jest gwarancja czasu życia. Dziękuję bardzo. Chętnie nauczyłbym się teraz zdolności ataku.
Bo nie, no. Teraz nam kazał się trochę rozgrzać, a później będziemy się dobrze uczyć. Mamy upolować złośnika. Wcześniej upolowaliśmy na małe złośniki. Teraz zaczynamy na większe złośniki. To są one. Te latające... Te. One wyglądają jak takie słoneczniki, lata, takie słoneczniki... Nie, taka cebula. Latająca cebula, no.
No tak.
Czyli można powiedzieć, że złośniki to są latające cebule.
Można powiedzieć, ja już mam nowego skilla.
No to brawo. Czujesz się y, bossem? Że masz nowego skilla? Wow, ale na... A...
A i znowu tam tak dużo kasy idzie.
Widzę właśnie, chyba idę tam. A mo nie, ty jesteś skarbnikiem, to zbierasz.
To i...
Dobra, upolowałem już.
I też.
Ty jesteś, ty jesteś tym skarbnikiem, nie?
Chuda bijemy szósty level na razie.
To nabij. Ja chcę, now, ja chcę nową umiejętność.
Ja już mam.
A ja chcę dostać. Jej, dostałem. Chyba.
Od piątej profesji się zaczyna. Od piątej profesji.
Tak. No i teraz pokazuję nam tutaj te skille, które mamy i te skille, które będziemy mogli mieć. Skille mogą mieć, naciskamy na przykład tutaj i możemy sobie wybrać później stąd. Każdy skill ma, ma dodatki takie jak kółeczko, kwadrat, romb i trójkąt. No, to tyle. I teraz nauczyliśmy się mocnego uderzenia i strzelanie do celu. Tak, taki poszukiwacz przygód ma jeszcze procę. Ja sam nie lubię strzelać z procy i nie będę tego robił za często.
Ja już idę do Malcolma.
Dobrze, to idź tam, Paweł. No, tutaj mówi nam, żebyśmy pozwiedzali NosVille. No i tu po pochodzimy sobie teraz trochę. O, przestało mi trochę klatkować. A, już wracają klatki. Nie myślicie sobie, jak ja, może, jak ja mogę wytrzymać na tym komputerze? A ja po prostu już wytrzymuję, ja się przyzwyczaiłem. Do, do, do wszystkiego da się przyzwyczaić. Paweł, teraz robisz misję, nie?
Paweł, gdzie ty teraz robisz misję? Jaką ty robisz misję?
Ja już jest około Teodora.
Ja mam Malcolma. Malcolm! A, przestraszyłeś się, czego chcesz? Mimi dużo mi opowiadała o tobie. Przyszedłem do ciebie, aby wyposażyć się na misję. Ach tak? Daj mi się... Dobra. Nie chce mi się tego czytać. No i znowu będziemy za chwilę robić...
A komu by się chciało?
No i znowu zaraz będziemy kończyć odcinek. Niestety. Już dziesięć minut. No, kolejny tutorial. Tak właśnie się robi jakieś uszlachetnianie. Albo no, uszlachetnianie, albo inne rzeczy. Ja nigdy tego nie lubiłem robić i wydaje mi się, że nie będę tego robił za często. Paweł, ty jesteś specem od dodawania takich ten, umiejętności mroku, ognia, nie? Umiesz to robić, nie? Na butach.
No.
W grze pospolicie mówią na to reski. Nie wiem, czemu to są reski. No ale jak tak jest, jak, jak, jak tak się przyjęło, no to niech będzie, nie? Hej, Malcolm! Znowu piszę.
Ja już idę robić C P.
E, Paweł nie.
To jest przestrzeń.
E, Paweł, e, wszystko mamy robić razem, mniej więcej. Więc czekasz na mnie.
Dobra.
Czekasz na mnie. E, a i tą czasoprzestrzeń, o pa-, e, co Paweł mówił, to Paweł właśnie powiedział nam to, co chciałam właśnie powiedzieć później. Ale no to Paweł, może, może wytłumaczyć, co to jest y, czasoprzestrzeń, a ja w tym czasie porobię te wszystkie questy.
To jest przestrzeń, to takie coś, że się przenosi do innego wymiaru.
Z takim czymś, bez takiego czegoś. No i powiedz, co tam się robi.
Jest czas, żeby zrobić tą całą czasoprzestrzeń.
Tak, tak, właśnie tak. Więcej o tym.
I są, i są rundy.
To nie są rundy.
A co jest?
E, to są pokoje.
No dobra. Co jest? To, to samo.
To Paweł na mnie czeka koło czasoprzestrzeni. E, a ja w tym czasie właśnie zrobiłem misję, że musieliśmy założyć rzeczy od Teomana. Topa. Obok jest Teodor Top.
To są y, bracia chyba spokrewnieni ze sobą, coś takiego. Y, nie chcę nic więcej o, o, o tym.
No tak.
Zjem sobie ciasto trochę.
A Kuba, a mówiłeś im o aktach?
Tak, powiedziałam przecież. A, nie mówiłem.
A powiedziałeś, ile ich jest?
A tego to jeszcze nie będę mówił. Tego jeszcze nie powiem. Teraz jesteśmy w akcie pierwszym.
Drzewo Fermon.
A pod akcie którym? Chyba też pierwszym. Tak, jesteśmy w akcie pierwszym, pod akcie pierwszym.
A ja nie anigmy, jestem w akcie drugim.
No. Tak. To już wiecie, że na pewno jest akt drugi. Jak niektórzy zauważyli w tym... Mm,
Ty jeszcze tam jesteś?
wracam już do Mimi. Będziemy kończyć na tym odcinek. Dzisiaj dużo poziomów nie nabiliśmy, ale za to już poznaliśmy wszystkich z miasta mniej więcej, najważniejszych takich, a resztę jak wam się będzie chciało, to możecie zobaczyć sami. Jak widzicie, pustki są tutaj, tak? A to przez to, że to jest kanał pi- piąty, a na kanale piątym jest mało osób. I jeszcze do tego to jest nowy serwer. I, i właśnie jesteśmy na Finezji. To jest ten właśnie nowy serwer. No. I to wszystko. No i teraz mówią, mówią, mówią. No, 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 no. Teraz każą nam iść do czasu przestrzeni, o czym Paweł powiedział. I tutaj znowu tutorial. Bo ja nie, my nie będziemy czytać tutoriali. I to będzie koniec tego, tego odcinka. To będzie koniec tego odcinka, bo już kończy nam się szybko czas, więc szybko mówimy cześć, czołem i pa.
Cześć!
No, żegnajcie. Cześć, tutaj Kuba. A to jest Let's Play Nostale. Dzisiaj, za, dzisiaj po, po zainstalowaniu powinniśmy stworzyć konto, lecz jak się tworzy konto, tego wam nie pokażę, lecz, lecz, lecz dzisiaj zaczniemy już grać. Początkowym ekranem jest ten, jest ekran aktualizacji, później jest ten ekran. Tutaj w miejsce I D piszemy swój login. W moim przypadku jest to, oj, pomyliłem się. W moim przypadku jest to Kuba pięć trzy trzy trzy. No i możemy nacisnąć Tab, to zejdzie nam do hasła i piszemy nasze hasło.
Ja się jak zwykle pomyliłem. Ale jest wszystko dobrze. Teraz naciskamy potwierdź. Tak, naciskamy potwierdź. Tutaj jest wybór serwerów. Ja z moim kolegą Pawłem gramy na Enigma, ale w, ty, w tym let's playu będziemy grać na Finezji. Wchodzimy w kanał piąty, w który, w który chcecie, możecie wejść w kanał, ale ja z, ja z Pawłem wolimy na kanał pierwszy. I tworzymy nową postać. I tutaj wybieramy, czy chcesz być kobietą, czy mężczyzną. Ja oczywiście wolę być mężczyzną. Takie włosy. Tutaj wybieramy sobie kolor włosów teraz. A, wezmę, weźmiemy sobie zielone. Albo nie, niebieskie. No i wpiszemy nazwę. Ja się nazwam nazwę Kuba sześć trzy trzy trzy. Tworzymy. I teraz naciskamy na swoją postać, naciskamy start. Okno nam zabłyśnie i wejdziemy do gry. Dzisiaj będę nagrywał z Pawłem. No, Paweł już może się odezwać.
No cześć tam.
No, tutaj właśnie zaczyna się film. Akt pierwszy. Drzewo Fernon. Będę czytał. Przepraszam was za lagi. Po prostu mam słaby komputer. Uważaj, poszukiwaczu przygód. Oto twoja pierwsza misja. Skończ, skończ strajk w mieście Kowolt. Sytuacja pogarsza się z każdym dniem i powoli przekształca się w wojnę. W powstałym chaosie muszą pojawić się bohaterowie. Pojawia się, który próbuje cię powstrzymać. Odrodzenie drzewa Fernon może pogrążyć cały świat w chaosie. Czy jesteś gotów, aby podjąć się tej wyzwania? Teraz, przepraszam was, słuchajcie. Oto zaczyna się historia młodego i wielkiego poszukiwacza przygód. No i to był koniec aktu pierwszego. No i tutaj piszę. Witam Kubala. Serdecznie witamy w naszej przecudownej wiosce NosVille.
I tutaj naciskamy, żeby... O? Yy, nie, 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 nie. Możecie tak, ale można po prostu naciskać tutaj. Ja będę naciskał tutaj, ale bo będzie mi łatwiej. Jestem mentor Mimi, założycielka wsi. Cieszę się, że widzę, że cię widzę. Zajmuję się wszystkimi nowymi rekrutami i przedstawiam ich mieszkańcom wsi. Proszę, pośpiesz się, nasza sytuacja się pogarsza. Na wschodnim wybrzeżu roi się od niebezpiecznych stworzeń, które pochodzenie nie jest znane. Niektórzy mieszkańcy wierzą, że prześlizgnęły się przez szczelinę w czasoprzestrzeni. Odpowiadam niechętnie tą długą i nudną historię, ale jestem pewna, że jesteś bardzo skoncentrowany, aby usłyszeć ją w całości. Będziemy ci, towarzy- Będziemy ci towarzy- towarzyszyć, powinno być, przy każdej z, z kolejnej opowieści. Chętnie bym teraz my to mówimy. Chętnie bym wam pomógł, ale czy to nie jest zbyt duże wyzwanie dla takiego młodego poszukiwacza przygód jak ja? Mm, oj, coś się stało. Oj, przepraszam was. Od teraz no, NosVille będzie ci pomagać przy treningu twoich zdolności i użycia, użycia sił twoich sił. Zacznijmy walkę z wrogami. Może najpierw z najłatwiejszymi. Koniec rozmowy. Tak, to jest właśnie Paweł. No Paweł, już możemy sobie gadać. Teraz po prostu zacznie się sieczka. Coś mi się tutaj włączyło, to pewnie jest tutorial. Tak, tutaj tutorial jest jakiś. No, od razu go włączymy, bo on po prostu laguje mi grę. To, jak chcecie, to możecie sobie zobaczyć, co tam pokazują, jak walczyć, jak chodzić i inne rzeczy. No, Paweł mnie już dodaje tutaj do grupy. Ja oczywiście przyjmę. I teraz pokazuję wam. Tak wyglądam ja. Tutaj. I to jest NosVille. Jeszcze tutaj w, jeszcze tutaj w górnym rogu jest, jest poziom, poziom życia, punkty życia i poziom many. Poziom, po, no, poziom many. Tutaj są poziomy Pawła, yy, lecz tutaj nie piszę, ile on ma tego. Yy, nie piszę, ile tutaj on ma tego. W grupie mogą być dwie osoby maksymalnie. Ty i dwie inne. Yy, I jak widzicie, Paweł robi emotikony. Te emotikony, te emotikony Paweł robi tak. Paweł, jak to się robi?
Paweł, powiedz to. Yy, przepraszamy.
Na, na przykład, na przykład A I, I
Yy, Paweł, jak się to robi? Alt i I. Patrzcie. Alt I. Naciskam Alt I. Nie wiem, czy to zadziałało. No tak, to zadziałało. Jest taka na przykład taka buźka. Spis buziek macie tutaj w umiejętnościach i tutaj. Tutaj pokazują nawet Alt A, Alt P, Alt O i jeszcze tutaj są inne rzeczy. Tutaj jest Nos Bazar. Jeśli wejdziemy w ten Nos Bazar, yy, potrzebujemy medalu, żeby to zrobić i musimy by, być w Nos Bazarze. Tutaj jest lista najazdów, czyli rajdów tak zwanych. O rajdach powiem wam kiedy indziej. Tutaj jest krąg czasu. Gdy wejdziemy do krągu czasu, możemy sobie wybrać, czy chcemy do bitwy tęczowego kryształu, czy na nieskończoną indywidualną arenę, na arenę rodziny, lub nic po prostu. Dalej można otworzyć sklep. Ten sklep nie powinno się tutaj go otwierać, tylko jak widzicie tutaj na mapce, jak tutaj jestem ja z Pawłem, powinniśmy iść tutaj, o, do tego miejsca. My pójdziemy do tego miejsca chyba y, niedługo później. A następnym zajęciem, co będziemy robić? Teraz to będzie właśnie, co mamy się przenieść gdzieś tam. Y, a, jeszcze zapomniałam o tym. Jeszcze tutaj można podnosić i odpoczynek. Odpoczynek mamy tutaj w, w ten, w szybkim nacisku T. Naciskamy T i siadamy. Naciskamy jeszcze raz T.
albo C.
Tak. Jest, jeśli, jeśli, jeśli tego po prostu możemy wrzucić, możemy to wyrzucić, ale i tak to będzie w naszym tu, tam ekwipunku. Naciskamy C i to też, też siada. Tak. To zaczynajmy. To jest, jak widzicie, to jest pierwszy taki pół N P C. Ponieważ ten N P C nie rusza się, rusza się, nie można do niego zagadać i nie można go zabić. To jest po prostu taki, no, to co powiedziałam. E, Paweł, chodź tutaj. O, jak widać, Paweł już nam nabił drugi poziom. Nabił. Będziemy tak mówić nabił, bo nam to jest wygodnie. Patrzcie. Jest takie kółko tutaj, tak? I tutaj właśnie kazała nam pójść Mini, Mimi Mentor. Ja właśnie tutaj podejdę do tego kółka i zadanie się zakończyło.
Zadanie można otworzyć przez Q, jak dobrze pamiętam. O, przepraszam was, O. O! I teraz mamy polo-, spo-, zapolować na pięć małych złośników. Może to zrobić tylko, może to zrobić na-, nasz przyjaciel z grupy, ale my to zrobimy sami razem z Pawłem. No to zaczynamy. Hm. Zaraz będziemy musieli kończyć, Paweł, wiesz o tym, nie?
Czemu?
Bo limit na YouTubie jest piętnaście minut, a już jest dziesięć. Wow, ale, ale ja mam lagi. Przepraszam was za te lagi. Yy, chyba mi się co-, przepraszam, pomyliło mi, mi się coś. Yy, jeśli... Mm, zaraz. Jeśli mamy zadanie takie, yy, zadanie takie, yy, główne, to musimy zabić, upolować je sami. A jeśli to będzie poboczna, to może to zrobić nasz, nasz przyjaciel. Jak widać, Paweł już sobie złapał przyjaciela. Yy, to jest, no to jest nos, to nie jest part, to, to nie jest partner, ale to jest zwierzak. Tak, Paweł ma kurczaka. Tylko Paweł ten, następnym razem tak nie raszuj i nie zdobywaj następnych zadań wcześniej niż ja, okej? Rozumiesz to?
Aha.
No właśnie. Mm. W ogóle coś się Paweł chyba peszy, nie? Pomóżcie mu w komentarzach, piszcie, żeby się nie, pesz-, nie peszył, nie? Żeby gadał normalnie, jak nie wiem. Mm. Z dźwiękiem chyba naprawiłem, ale nie jestem pewien, czy będzie dobrze. Mi się wydaje, że będzie dobrze. Ale to zobaczymy już później. Mm. A, teraz możemy, mogę pokazać wam szybko ten. E, tutaj jest, pokazuję, jaki jest element. Tutaj, je, czy to jest roślina dużego elementu, czy małego. E, dalej. Mm. E, tak. E, tu, tutaj pokazuję na przykład, że jest to roślina niskiego poziomu. E, tutaj pokazuję, czy można schwytać, czy nie. To jest chyba koniec tego. Zadanie się zakończyło. Fajnie, zakończyłeś, y, pomyślnie swoją pierwszą misję. Nadszedł czas, by otrzymać swoje wynagrodzenie. Okej. Teraz nagrody. Chcesz otrzymać? Otrzymam. No. Czekają mnie kolejne rzeczy. O, sret pierdoty. A tak mówię.
Znowu kolejny tutorial, jak się teraz mamy złapać swojego pierwszego zwierzaka, co już Paweł zrobił. Tym pierwszym zwierzakiem będzie kurczak. Tak. Ten kurczak, yy, tak jak my, będzie zdobywać poziomy. I to będzie koniec. Yy, skończymy, złapiemy nasz, tego kurczaka i będziemy już kończyć. Yy, ja niechcący wszedłem w informację, w informację. Naci- dwa razy naciśniemy, to zakładamy to. Dobrze. E, jeśli chcemy złapać kurczaka, musimy, e, ten kurczak musi mieć, musi mieć żółty pasek. Czyli musimy trochę poczekać, aż trochę zabierzemy, już możemy łapać. Nie zawsze chwytanie się pomyślnie udaje, a mi się udało za pierwszym razem. I tutaj gratuluję, złapałeś kurę. Uważaj dobrze na swoje nowe zwierzątko i nie lekceważ go. Wystawię Ci trochę bliżej zwierzęta domowe, żebyś zrozumiał, jak ważne one są one dla nas. I teraz będzie kolejny tutorial. Ja tego tutorialu nie będę chciał. I to będzie koniec w tym odcinku. Niestety. Tak, to będzie koniec tego odcinka. Ponieważ limit nam się kończy. No, prawie wbiliśmy piąty poziom. Więc żegnajcie, cześć i czołem.
Cześć.
No, Paweł też.